Czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się, że jadąc samochodem znajomą trasą zapomniałeś, że za chwilę będzie fotoradar? Lub nie zauważyłeś ukrytego fotoradaru przenośnego schowanego w krzakach? Teraz to już nie problem. Dzięki portalowi PoiPoint możesz unikać mandatów za zdjęcia z fotoradaru lub suszarki policji. Oto przykład. Jedziemy właśnie samochodem do Zakopanego. Po drodze jest dużo fotoradarów i punktów kontroli drogowych. Zobaczmy, jak nasza nawigacja, oprócz doprowadzenia nas do celu, pomoże uniknąć zdjęcia fotoradaru lub zatrzymania przez policję. Aby pokazać, że punkty POI działają w każdej nawigacji, do tego celu użyto jednej z starszych GPS, Garmin C330 z 2006 roku. Wybieramy trasę, na przykład. Chcemy jechać do Zakopanego do McDonalda. Dzięki POI, które wgraliśmy z PoiPoint, pokazują nam się wszystkie McDonaldy w Zakopanem. Wybieramy tego na Krupówkach. Kalkuluje mi się trasa. No i jedziemy. Zanim dojedziemy do fotoradaru, jest czas, aby powiedzieć o tym, dlaczego warto uaktualniać bazę POI w GPS. Nawigacja, gdy ją kupujesz, przychodzi z wbudowanymi już POI, lecz po jakimś czasie punkty te stają się nieaktualne.
Jedź 89 kilometrów.
Policja nie zawsze stawia fotoradar przenośny w tym samym miejscu. Dzięki portalowi PoiPoint masz zawsze aktualne miejsca tych fotoradarów oraz punktów kontroli drogowych. Nawigacja zawsze cię ostrzeże, że zbliżasz się do radaru na wypadek, gdybyś się zamyślił lub zapomniał zwolnić. Ten dźwięk oznacza, że będziemy mijać za chwilę fotoradar stacjonarny. Ustawiliśmy, żeby informowało nas o radarach w odległości około 900 metrów. Dzięki temu mamy czas zwolnić i dostosować się do odpowiedniej prędkości. Pierwsze znaki ograniczeń to 70 km na godzinę przed masztem fotoradaru. I oto znaki informujące o fotoradarze, który będzie za parę metrów. Oczywiście w nowszych nawigacjach istnieje możliwość wyświetlania, do jakiej prędkości powinniśmy zwolnić. Można również wybierać ikony, które będą się wyświetlać, oraz komunikaty głosowe.
3 kilometrów.
Inna korzyść aktualizowania POI jest taka, że ostrzegają przed robotami drogowymi i korkami. Dzięki temu wiesz, że będzie korek i będziesz mógł go ominąć, skręcając wcześniej. W tym momencie nawigacja informuje nas, że zbliżamy się do miejsca, gdzie są roboty drogowe i gdzie występuje korek. Jest dosyć wcześnie, więc wiemy, że korka w naszą stronę nie będzie. Ale zobaczmy na drugą stronę. Ponieważ jest zwężenie i wszyscy jadą do miasta, powstał korek. Dzięki nawigacji i punktom POI z poipoint.pl, gdybyśmy jechali w drugą stronę, wiedzielibyśmy o tym już wcześniej, moglibyśmy skręcić i ominąć niepotrzebne stanie w tym korku. Oprócz radarów czy korków, portal poipoint.pl posiada inne kategorie takie jak niebezpieczne miejsca, bankomaty, naprawa i serwis samochodów, stacje paliw, także LPG, supermarkety, apteki, szpitale i wiele więcej. Wejdź na www.poipoint.pl i sam zobacz.